Gdzie? Co? Gdzie jestem? Cześć. Gdzie? O. Panie Charmander, zostałeś aresztowany za zabójstwo Squida i masz dożywocie. Co to? Co się dzieje? Co? What the? Jaka... Jo! Jaka ulewa! Help! Help! Jaka ulewa! No już koniec. Tabliczki się zmieniły. Nie ma całego posterunku. Nie ma. Nie ma chyba. Jest na misji. Specjalnej chyba. Nie próbuj uciekać. No jak ma ucieknąć? No jak ma ucieknąć? Crafting nic nie ma. W skrzynce nic nie ma. Coś jest pod skrzynką. Guziczek. Dynamit! TNT! TNT gdzieś wybuchło! Coś wybuchło! Co to? Alarm! Alarm! O niedobrze, alarm! Jej! Udało mi się wydostać alarm! Muszę to zniszczyć! Alarm! Alarm! Cicho, ucisz się! Ucisz się! Ucisz się! Udało się. Już nie ma alarmu. O rety, jakie to głośne było. Nie, to telefonie. O. Niemiecki Josh. Cześć. Chyba z tej klatki uciekł. No ja. Coś jest? Nie. Islam! Co jest? O! Jest! Zombie! Zombie tu jest! Zombie, a ja Charmander, bitch! Tak, ja jestem Charmander. Zaraz mu podpalę dupę, bo wiecie, co ja mam? Wiecie, co ja mam? Ta, ognisty ogon! Podpalamy kolesia. Podpalamy kolesia. Ej, podpalamy go. Ha, ha, ha. Nie będzie Allah Akbar. Jej, nie będzie Allah Akbar. Nie będzie, nie będzie. Jej, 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 jej. Jest, jest, jest. Nic nie widzę, nic nie widzę. Halo, halo. Haha. Jej, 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 a, to super. Udało mi się.
Co tam jest? Co tam jest? Halo? Co ty? Zombie zabijacz! A ty? Zboczony zombie villager! Zboczony zombie villager, no fajnie. Co oni tam mają? Co oni tu mają? Wielkie nic, no wielkie nic, no. A, dwa craftingi, jeszcze jedna cela została. Red, jedna cela. Kto to? Owca więzienna. Co tu ma? Ja pierdzielę, ile pszenicy! Stać mi na chleb. Jej, chleb. A co to? A co to? A co to? A? Niemiecki żołnierz żyje! Komisarz Alex! O, no kurczę. Posterunek policji. No ciekawe, posterunek policji! Co to się stało? Ja cię, człowieku! Człowieku, gdzie ty masz tułów? Głowa! Gdzie ty jeszcze zostało? Odpalę? O ja, odpalę, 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 odpalę! Au! UFO! UFO, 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 tu jest UFO! Pomocy, pomocy, gdzie mam uciekać? Gdzie mam uciekać, gdzie mam uciekać? Gdzie mam uciekać? Najgorszy escape! Najgorszy escape! Gdzie ja mam uciekać? Ej, krowa! Moja cela? Moja cela, moja cela. Okej, spoko. Moja cela. Pod łóżkiem coś jest? Nie. Nic. Co mam zrobić? Może tu. Nic? A ja to wam rozwalę. To wam wszystko rozwalę. Ja. Wszystko wam rozwalę. Rety, rety, rety. A to jeszcze portal ufolutków. Ale ja wezmę niego wejdę. Ciekawe, co tam spotkam. Hop. Oby nic złego. Głowy mam! Co? Co jest? Nawet tu jest krata? Co to? Co to? Nawet tu mamy! Au! Kto to strzela? Kto to strzela?
Co to jest za jeden? Au! Rety! Ja! Ucieczka! Pomocy! Ja cię! Co tu, au! Się dzieje? Co tu się dzieje? Ja! Jakie piekło! Nawet słyszę własnego głosu! A! Wszędzie gazy! Au! Dobra, dość, dość! Ile was tu jest? Ile was tu jest? Ja cię, nie, nie! Ja cię, głowa mnie boli.
Halo? Halo, proszę pana!
Jestem!
Kim pan jest?
Squirtem.
Proszę pana Charmanderze, jesteś aresztowany do dożywocia za wypuszczenie i tego niemieckiego Johna, zabicie islamskiego Piotra oraz zboczonego zombie villagera i zombie zabijacza, chociaż zombie zabijacz i tak miał dożywocie, i wejście do Netheru oraz zniszczenie alarmu, zniszczenie rzeczy osobistych na posterunku policji oraz za zabicie całego posterunku policji. Jesteś aresztowany na dożywocie.
A proszę pana, ja nic nie zrobiłem.
Zrobiłeś! Do celi!
Tej?
Tak! I się sam zamknij. Zrozumiano? Chociaż czekaj, będę cię pilnował. Będę cię pilnował.
Nie, ja nic nie zrobiłem. Nie, dlaczego nie mogę się wydostać?
Przepraszam, sorry. Ja chyba pójdę spać.
No to do widzenia. Do widzenia, rozwalę łóżko i sobie jakoś inaczej je ułożę, dobrze? Nie, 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 nie.
Co ty tam robisz?
A nic. Ła! Napisz wiadomość do Okej, napisz tą wiadomość.
Co napiszesz?
Mam dla ciebie wiadomość. Napiszę ci. Jak to było? I tak? I jak to było? E, P, E, E. Hej! Tutaj! Wybuchnij!
Aaaa!
Jej, brawo, Creeper! Ale super, ale gdzie są moje rzeczy? Zapomniałem się spytać, gdzie są moje rzeczy. Chyba już wiem. Na posterunku. Będę musiał tam iść. Dobra, pójdę po swoje rzeczy. Na posterunek policji. Na posterunek policji. Jej, oj, oj, oj. Na posterunek policji. Dzień dobry. Jest skrzyneczka. Moje rzeczy. Czyli dwie rzeczy tylko. O! O, ty teraz lepiej wygląda. Teraz ucieczka. Je, o! Jakiś policjant tu zginął. Ucieczka! Jej, udało nam się uciec z więzienia! Jej! Tam nie będę wchodził do UFO, też nie. Ale jest! Ucieczka, ucieczka! To tyś! To tyś za jeden. Ty, ty, powiedz mi! Powiedz, gdzie mi miasto najbliżej? Gdzie jest miasto najbliższe? Ale mniejsza z tym, bo... Uciekłem, uciekłem! Tralalala! Uciekłem, uciekłem! Zostaję te śmieci może. Hihe. Muszę pamiętać, żeby tu więcej nie wracać. Uciekłem. Jeszcze łóżko. Uciekłem, uciekłem. Tralalala. Uciekłem. Uciekłem. Trilililiraj. Uciekłem z więzienia. I dziękuję za obejrzenie filmiku. Pa, pa. Pa, pa. Bo udało mi się uciec z więzienia. Więzienia. Pa, pa. Pa, pa.